To są trzecie podkarpackie warsztaty farmacji szpitalnej. Wydarzenie, jak widać, już cykliczne. Patrząc po programie i patrząc, jak ten program był realizowany, jest to wydarzenie, które zdecydowanie podnosi kompetencje farmaceutów szpitalnych, podnosi także kompetencje farmaceutów klinicznych. Jest bardzo wartościowym wydarzeniem regionalnym i także pozwala na wymianę takich praktycznych doświadczeń osób, które w tym obszarze funkcjonują.
Na tego typu warsztatach zawsze staramy się przekazać jak najwięcej praktycznych informacji, nie tylko informacji naukowych, ale też praktycznych rozwiązań, które można wdrożyć u siebie w szpitalu. Można również wymienić się opiniami, wiedzą i radami ze swoimi koleżankami i kolegami, tak aby ta nasza praca codziennie była prostsza, bardziej efektywna, żebyśmy wspólnie osiągali ten cel, jakim jest jeszcze bardziej efektywne i bezpieczne zarządzanie farmakoterapią pacjentów. Tak, rzeczywiście wczoraj mieliśmy wystąpienie lekarza anestezjologa z farmaceutą, a to dlatego, że zawód farmaceuty naprawdę przechodzi rewolucję. Zmieniamy swoją pozycję w systemie od osób zajmujących się pudełkiem z lekiem do osób, które zajmują się pracą z pacjentem, również lekiem, ale w kontekście jego holistycznej farmakoterapii. W szpitalu nie pracujemy sami. W szpitalu głównym zawodem, który diagnozuje i wybiera terapię, jest właśnie zawód lekarza. Dlatego tak istotne jest, abyśmy wspólnie razem interdyscyplinarnie szukali rozwiązań, uczyli się nawzajem, poznawali i razem pracowali na rzecz pacjenta.
My chcieliśmy pokazać, jak właśnie współpraca lekarza z farmaceutą klinicznym może przynieść ten pozytywny efekt, zarówno w kontekście oczywiście skuteczności, ale też bezpieczeństwa tej stosowanej farmakoterapii.
Z perspektywy lekarza współpraca z farmaceutami klinicznymi gwarantuje nam bezpieczeństwo naszej pracy. W świecie z polifarmakoterapią czujemy się bezpiecznie. Wiadomo, ilość interakcji lekowych, które może zaistnieć w trakcie leczenia bólu, powoduje to, iż współpraca z naszymi kolegami farmaceutami zapewnia nam to bezpieczeństwo.
Świetne wydarzenie, wydarzenie, w którym mamy bardzo dużo wartościowych wykładów, ale najbardziej wartościowym są spotkania w kuluarach i rozmowy i praktyczne zastosowanie tego, czego dowiemy się na warsztatach.
Tego rodzaju warsztaty, nasze podkarpackie warsztaty zawsze są zakończone oczywiście testem, przyznajemy punkty edukacyjne, także również ten element ciągłego rozwoju zawodowego wchodzi w kształt tego wydarzenia.